Dzień dobry. Kacper Sampławski, radca prawny z kancelarii KS Legal. Jeżeli macie Państwo tak zwany kredyt we frankach, obejrzyjcie ten krótki film, z którego dowiecie się trzech najważniejszych rzeczy o tym, jak uwolnić się od tego toksycznego produktu. Po pierwsze, czy moja umowa ma wady prawne? Tak. Obecnie nie ulega żadnej wątpliwości, że każda umowa kredytu frankowego zawiera nieuczciwe postanowienia związane z mechanizmem walutowym. Po drugie, czy mam szansę wygrać z bankiem w sądzie? Tak. Obecnie statystyki pokazują, że około 98% spraw sądowych kończy się przegraną banków, czyli wygraną kredytobiorców. Nigdy wcześniej nie było tak korzystnej sytuacji. Jest to jedyna droga, aby uwolnić się od tego toksycznego zadłużenia. Po trzecie, jak zacząć? To bardzo proste. Najpierw należy podjąć decyzję i wybrać dobrego prawnika z doświadczeniem w tego typu sprawach. Prześlijcie nam Państwo swoją umowę, aneksy i regulamin. Bezpłatnie sprawdzimy, czy możemy pomóc i wskażemy dalsze kroki działania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.